Hej ludzie, Paziu tutaj. Powiedzmy sobie szczerze, Ubisoft opanował strategię oblężonej twierdzy do perfekcji. Kanał Zero z Mazurkiem i ze Stanowskim mogliby się od nich uczyć. Ale dlaczego, Maćku, o tym mówisz teraz? Bo kochani, teraz od tygodnia krążą spekulacje, co się dzieje z Ubisoftem, bo Ubisoft wstrzymał yy, ujawnienie swojego raportu finansowego, wstrzymał też obroty, o, yy, obroty swoimi akcjami. Ogólnie dzieje się burdello. Ale Ubisoft nadal atakuje graczy. Tym razem winowajcą jest Ubisoft U K, gdzie tutaj jest obwinianie graczy za to, że oni wolą grać w gry multiplayer, że lubią gry, te usługi sub-, subskrypcyjne jak Game Pass i inne rzeczy i że ogólnie gra, gracze grają mniej, ale dłużej w dane tytuły. I to tyle. Tyle. Słuchajcie, koniec. My jesteśmy winni temu, że gry single player się gorzej sprzedają. To znaczy, wiecie, są inne badania, które pokazują, że to jest zależnie od kraju. Że w takiej Szwecji więcej ludzi gra w multiplayer, a na przykład y, w Ameryce ponad sześćdziesiąt procent graczy gra w single player, więc to za-, i to jest zależne od wieku. Młodsi ludzie grają częściej w gry multiplayerowe, a starsi gracze grają w single player, częściej w single player. I to się często zmienia z wiekiem, że no łatwiej jest potem po pracy samemu usiąść przed grą single player niż y, dosiąść się do multiplayera z ziomkami i że często młodzi ludzie używają gier multiplayer jako takiej, że tak powiem, takiej interakcji ze znajomymi. Ogólnie te badania są strasznie ciekawe, ale wiecie, Ubisoft to spłyca. Tak samo jak prezes Ubisoftu spłycał wyniki Star Wars Outlaws, że tak naprawdę to jest wina, e, upadającej marki Gwiezdnych Wojen i tego, że Disney ją zasiepał, niż to, że Ubisoft zrobił średnią grę. Bo to, że seria Jedi od E A się sprzedaje ok i ludzie lubią tą serię, to to jest pikuś, wiecie, to jest taki pan pikuś. Ogólnie Ubisoft tak jak raz na parę miesięcy nie chlapnie tekstu pod tytułem gracze są winni wszystkiemu, to jest święty. Ostatnio też huknął tekst, że gracze są, e, że to atak hejtu jest winny temu, że Ubisoft ma, ma średnie wyniki, że ludzie po prostu boją się spróbować Assassin's Creed Shadows, bo wiecie, bo ten tłum hejtu wyskoczy na nich.
Ja bym powiedział, że to jest wina tego, że Assassin's Creed Shadows nie broni siebie jako dobrego tytułu. I, do, i to jest wynik też tego, że no, gry Ubisoftu są za drogie. Po prostu gry Ubisoftu na premierę są za drogie i one nie, one nie bronią ceny. Ja, ja w ogóle się zastanawiam się, jaki pomysł ma Ubisoft na siebie, bo Ubisoft dla mnie jest po prostu takim synonimem firmy, której gry się nie kupuje na premierę, bo one tanieją bardzo szybko. Bardzo szybko możesz mieć grę Ubisoftu poniżej stówy. To znaczy, może przesadziłem, ale tak blisko stówy, zamiast dwóch lub trzech. No to boli, bo ja się wychowałem na Ubisoftie, wychowałem się na Raymanach, na Splinter Cellach, na, yy, na Ghost Reconach, na Rainbow Siege'ach, na Rainbow Sixach. Ja się po prostu na tych grach wychowałem. I zawsze było tak, że gry Ubisoftu to były porządne tytuły. No może oprócz tego, jak zaczęli robić gry na podstawie serialu z Pamelą Anderson, chyba to się V I P nazywało, nie? Ale ogólnie to było tak, że Ubisoft starał się po prostu przebić na rynek i wydawali wszystko. Nawet pierwszą Grandię czy Morrowinda na Xboxa to oni wydali. Więc ogólnie, więc ogólnie ja mam dobre skojarzenia z tą firmą. Tylko problem robi się teraz, kiedy w firmie zamiast ludzi, którzy kochają grę, zostali ludzie, którzy, mówię tutaj o kierownictwie, którzy po prostu chcą mieć cały czas zielonego Excela i zaczęli robić bardzo szybką, bardzo szybkie takie, że tak powiem, bardzo szybkie przestawienie całej firmy na asasyny. Poza tam paroma wyjątkami, ale no większość dużych projektów to są <laughs> asasyny, co jest strasznie dobijające. I Shadows pokazuje, że to nie jest dobra droga. Po prostu nie wiem dlaczego, ale te duże korporacje myślą, że jak one zrobią średni tytuł, to ten średni tytuł już z automatu jest e, przypisany do tej wyższej kategorii cenowej. Dlatego ludzie się boją premiery G T A sześć trochę, bo że jak ta gra zadebiutuje i będzie kosztowała osiemdziesiąt lub dziewięćdziesiąt dolarów, to inne firmy też pomyślą, że będą mogły tyle brać. Ale no, tak nie będzie. I bo po prostu <laughs> zwalniasz ludzi, którzy są odpowiedzialni za tą grę i tak nie będzie. Zobaczcie, że Ubisoft jest mistrzem przepalania pieniędzy. W firmie pracuje dwu, dwa, pracowało w piku ponad dwadzieścia tysięcy pracowników na całym świecie. dwadzieścia tysięcy pracowników przy firmie, która robi gry wideo. To jest więcej niż odpo- odpowiednie działy w Microsoftie od Xboxa czy Sony od PlayStation. Więcej niż Nintendo, bo Nintendo ma sześć tysięcy pięćset chyba pracowników, coś koło tego.
To nawet takie molochy jak E A i dwa K mają mniej pracowników, bo chyba E A ma jakieś czternaście tysięcy, a dwa K ma jakieś dwanaście. Więc Ubisoft, firma, która potrafi rok przelecieć bez wydania jakiegoś dużego tytułu, niedawno miało, miała jeszcze dwudziestu tysięcy pracowników. A jak ich wyżywić? No na Rainbow Siege'u i na Asasynach. No bo reszta gier to albo jest w trybie pod tytułem zwrócimy nakłady na siebie, jak na przykład taki For Honor, chociaż nie wiem, czy jeszcze For Honor jest rozwijany, albo w ogóle na siebie nie zarobiły i są co najwyżej uroczym pudełkiem w koszu za pięćdziesiąt złotych. Ubisoft nie potrafił przez ostatnie miesiące stworzyć nowej marki, to znaczy, ja bym powiedział, przez ostatnie dwie generacje nie potrafili stworzyć nic nowego, a ekipa, która mogłaby im stworzyć, odeszła i zrobiła Ekspedycję. Grę, która walczy o tytuł gry roku prawie w każdej kategorii, w której może być nominowana. Szkoda, że nie zrobili jeszcze planszy z wyścigami, to pewnie tam też Ekspedycja byłaby nominowana. Ogólnie, no, ogólnie Ubisoft jest naprawdę w kiepskiej kondycji. I nawet trudno jest przewidzieć, co oni zrobią. Ale jeżeli miałbym się pobawić w Nostradamusa, to według mnie Ubisoft po prostu stara się kreatywnie e, przekazać raport finansowy, tak jak Microsoft ukrywa sprzedaż poszczególnych tytułów, to Ubisoft pewnie stara się to zrobić, żeby nie być, żeby nie być kolejną pożywką dla, wiecie, czadów internetu. Ogólnie myślę, że oni coś takiego zrobią, że powiedzą, że Assassin's Creed Shadows nie spełni naszych oczekiwań, coś takiego wystrzelą. A poza tym, no, tyle, no. Poza tym, no, Ubisoft będzie próbował przy tej zabawie z Tencentem wyjść na swoje, ale bez zmiany kierownictwa, bez zmiany zarządzania projektami, to kiepsko to widzę. No bo już Assassin's Creed pokazuje, że jako marka jest trochę przemęczona, że tu trzeba o wiele większych zmian niż tylko, nie wiem, zrobić wiedźmie, wiedźmy czy coś takiego. Tutaj naprawdę albo trzeba tej marce dać odpocząć, albo znowu gruntowne przebudowanie. Bo ten, że tak powiem, ta wersja R P G-owa Assassin's Creed, Assassinów Creedów dość szybko się wypaliła. Czy im się to uda? Nie wiem. Czy chciałbym, żeby Ubisoft podzielił los T H Q? Nie chciałbym. Ale, to, ale tutaj to nie jest moja wina. Nie dajcie sobie wmówić, że, że jeżeli jakaś firma upada, to jest wina graczy. To jest wina produktu, który oni dają.
To jest wina tego, że ich produkt jest źle wyceniony lub nie jest atrakcyjny. No bo nie możesz po prostu chlapnąć na grę trzysta dwadzieścia lub tam dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i czekać, a ludzie kupią. Nie, ludzie nie muszą kupywać. Ludzie mają dostęp do swoich starych bibliotek. Ludzie mają dostęp do wyprzedaży, na których rozdajecie as-, poprzednie asasyny za w pół darmo, za siedemdziesiąt złotych, za sześćdziesiąt złotych. To nie, to weźcie się, no to nie bądźcie zaskoczeni, że potem pan, e, z Ubisoftu, e, że pan z Ubisoftu nie widzi sprzedażowych słupków tak wysokich jak chce, bo po prostu ludzie dojdą do wniosku, ech, to jest to samo co w starych asasynach, odpalę sobie Odyseję czy Valhallę. I tak się zanudzę, i tak się zanudzę, a moją chęć na asasyna zaspokoję. I to jest sekret Ubisoftu. Po prostu oni są zbyt skamieniali, co mnie boli, bo Francuzi są strasznie kreatywnymi, kreatywnym narodem. A co wy o tym sądzicie? Czy według was Ubisoft się uratuje, czy oglądamy agonię tej firmy? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że macie rewelacyjny dzień. Do jutra. Trzymajcie się. Cześć królowie.